Ta najważniejsza statuetka dla najlepszego filmu dla operacji Argo. Zaskoczenie czy nie?
Dla nas trochę zaskoczenie w Polsce, bo operacja Argo chyba u nas nie cieszyła się aż takim powodzeniem jak w Stanach Zjednoczonych, a przede wszystkim nie opowiadała naszej historii. Dla nich to jest ważne, bo to była historia uwolnienia w, w, no, zakładników, prawdziwa historia, więc właściwie wydawałoby się film polityczny, a w, w sumie nie tylko, bo to był także film o kinie, o sile kina, bo tam użyto podstępu,
We don't need to go now.
uwolniono zakładników, udając, że realizuje się film i, i aktorami tego filmu nie byli bynajmniej aktorzy, tylko ludzie, których trzeba było wyprowadzić z,
Six of the hostages went out our back exit. Where are they? The Canadian ambassador's house. The Revolutionary Guard going door to door.
z pułapki.
These people die. They die badly.
To był także sukces, niewątpliwy sukces Bena Afflecka, reżysera filmu i aktora, no i przede wszystkim nam znanego przede jako aktora, ale także Clooney'a, który był jego współproducentem, a więc mamy w roli producenta, reżysera, znanych aktorów i coś takiego odtwarza się, co kiedyś było fundamentem przy powstawaniu sławnej wytwórni United Artists, czyli Zjednoczeni Artyści, którzy się chcieli uniezależnić od wielkich wytwórni i sami odpowiadać za swoje produkcje.
White House wants the six of them out. What we like delivered the six bikes, provide them with maps. Or you could just send in training wheels ammunition at the border with Gatorade.
Mamy trochę taki trend ponownie po, po kilkudziesięciu latach. Dla kina amerykańskiego to jest bardzo ważne.
Mhm, te y, kategorie aktorskie tutaj przynajmniej ja nie byłam zupełnie zaskoczona.
Pick me up at seven thirty.
No, dostali
So how's your job?
I just got fired, actually.
nagrody ci, którzy w zasadzie y, mieli dostać.
Oh, really? How?
By having sex with everybody in the office.
No duże zaskoczenie było, że Jennifer Lawrence dostała nagrodę z
Everybody?
I was very depressed after Tommy died.
poradnika pozytywnego myślenia.
A za kim pan trzymał kciuki tutaj?
We must How many were in it?
Ja myślałem, że Jessica Chastain dostanie z Wroga numer jeden i myślę, że to jest jeszcze ciekawsza osobowość, ale Jennifer Lawrence, która także w głosowaniu twitterowym wcześniej otrzymała tytuł najlepiej ubranej gwiazdy podczas tegorocznej ceremonii, co zresztą bardzo jej przeszkodziło, bo ten cudowna suknia, przez wszystkich tak chwalona, spowodowała, że się wywaliła po prostu na schodach, wchodząc po odebranie Oscara i co prawda potem e, Widzowie i jej koledzy wstali i, i na stojąco jej gratulowali, ale ona i tak miała podejrzenie, że bardziej chcieli ją pocieszyć za, to, za tę wywrotkę, niż że to jest dowód wielkiego szacunku.
To jeszcze kilka słów o samej gali. Seth MacFarlane, który, twórca Family Guy'a, słynny skandalista. Z drugiej strony Michelle Obama. Ciekawa była ta tegoroczna gala.
No nie tylko to, jeszcze bardzo bogaty program muzyczny, ponieważ w ogóle muzyka filmowa stała się takim leitmotivem i, i, i głównym elementem scenicznym, głównym elementem widowiskowym tego, tej uroczystości. Michelle Obama odczytała zwycięzcę w głosowaniu na Oscara za najlepszy film. Seth MacFarlane średnio się sprawdził, poniżej oczekiwań, nie był tak dowcipny i nie był tak złośliwy przede wszystkim, jak potrafi być.
Może się wystraszył.
Myślę, że nie pozwolono mu na to. Adele, która śpiewała Skyfall, wkrótce zresztą potem dostała Oscara za, za tę piosenkę. Moim zdaniem nie zaśpiewała tego, tej piosenki tak dobrze, jak przyzwyczailiśmy się, że ją śpiewa, słuchając jej w radiu. Nie wiem, czy to kwestia nagłośnienia, czy to kwestia tremy, o której się dużo mówiło. Ona nawet ponoć chodziła do psychoanalityka, żeby ją przygotował do tego gigantycznego stresu, czy to kwestia długiej przerwy w śpiewaniu na żywo. W każdym razie wypadła jak na tak wielką piosenkarkę, bo ja jestem absolutnie wielbicielem talentu Adele i oczekuję od niej no, po prostu najlepszych na świecie wykonań. A to było wykonanie fajne, bardzo dobre, ale od mistrzyni oczekiwałoby się więcej. Była też Norah Jones, która podobnie jak Adele wypadła troszeczkę blado. <clears throat> Było sporo tych występów muzycznych i, i, i miałem takie wrażenie, że nawet troszeczkę za dużo, że robiło to wrażenie, jakbyśmy muzyką chcieli uratować imprezę poświęconą filmowi, a trochę za mało było fragmentów filmowych i trochę za mało takiej, takiego y, y, żywiołu kina.